Natura obdarowała niektóre dziewczyny pięknymi, długimi nogami, a pozostałe muszą zadowolić się tym, co mają. Ups, no trudno. Jaśmina, spójrz, możemy wreszcie iść na ich koncert. Nie wierzę własnym oczom. Do zobaczenia na miejscu. Strasznie tu tłoczno. Zróbcie trochę miejsca dla mnie. Nic nie widzę. Przesuńcie się. Dajcie mi ich zobaczyć chociaż na chwilę. Gdybym tylko była choć trochę wyższa. Biedna Mia. Ale Jaśmina ma farta. Jak widać, jej długie nogi są nie tylko piękne, ale też praktyczne. Kinga, tak bardzo mi się podobasz. O nie, ktoś tu idzie! Schowaj się pod łóżkiem. Udam, że czytam książkę. Ups, chyba nie wziął pod uwagę pewnej istotnej rzeczy. Kinga ma bardzo długie nogi. Hej, mamo. A synku, już wróciłeś ze szkoły? Wow, nie jest tu sam. Mój synek dorasta. Fiu, blisko było. A to co? To dla ciebie. Zatrzymaj to sobie. Jak tak zrobisz jeszcze raz, to z tobą zerwę. Koniec tego, wychodzę. Dlaczego sufit jest tutaj tak nisko? Jesteś za wysoka. Dalej, musimy się rozruszać. Wiem, ale ja nie mogę. Te sporty są bez sensu. Spróbuj liny. Poważnie? Nie mam gdzie się wspiąć. Cały czas tylko coś wymyślasz, żeby się nie ruszać, jak zwykle. Jakie wymówki? Spójrz na mnie. W czym problem? Pokażę ci, jak to się robi. Potrzymaj to. A, nie wiedziałam, że będzie aż tak ciężko. Już prawie. Jak wysoko! Robi mi się słabo. Pomóż mi zejść. A! Auć, to było twarde lądowanie. To niby ma być to, jak to się robi. A, przepraszam. Nie, nie, jesteś na czas. To było śmieszne. Hej, zaczekaj, to mój popcorn. Wybacz, nie wezmę go. Nie wezmę go rękami. Ale zrobię to moimi długimi nogami. Jeszcze nigdy mnie nie zawiodły. Zobacz, co robi ta laska. <laughs> A gdzie mój popcorn? Hej, oddawaj mi popcorn! To był ostatni raz, przysięgam. Tak ładnie pachnie. Okej, w porządku. Częstuj się. Juhu! Jak on się tutaj znalazł? Vanessa chyba znów smuci się przez swój wzrost. Chcę być wyższa. Nie płacz już. Wiem, jak ci pomóc. Daj mi chwilę. Zrobione! Wow, kolor jest piękny. Ale co to jest? To twoja nowa fryzura. Wow, teraz też jestem wysoka. Właśnie tak. Zobacz, jesteś wyższa ode mnie. Dziękuję, Kinia. Nie ma za co, kochana. Dobranoc. O nie, zimno mi w stopy. Kinia, co jest? Już nic, śpij dalej. O, teraz jest miło. O nie, tylko nie to. Mam pomysł. Teraz już nie będę marznąć. Kinga, co ty tam robisz? Próbuję się ogrzać. Nie dajesz mi spać. A ja nie mogę spać przez ten koc. Ja jakoś nie mam takiego problemu. Bo masz krótsze nogi. Koniec, idziemy spać. A, chyba bez względu na to, jak Kinia się nie ułoży, koc i tak jest dla niej za krótki. Chcę spać. Długie nogi przydają się na siłowni. Raz, dwa, trzy. Hej, Kinga, co robisz? 7. Przestań natychmiast. Jaśmina, coś mówiłaś? Muzyka jest strasznie głośno, nic nie słyszę. Świetnie, mój plan zadziałał. Dzięki moim długim nogom. Mia, zobacz, co dla ciebie mam. Wybieraj. Dzięki, już przymierzam. Nieźle. Zaraz, to jest to! Jest idealna! O nie, tylko nie to. Co się dzieje? Nie widzisz? Jest za długa. Musisz ją zwrócić. Nie martw się. Może najpierw ją przymierzysz. Nie, twoje sukienki na mnie nie pasują. Dlaczego jestem taka mała? Zaczekaj tu. Zaczynamy. A, właśnie tego mi trzeba. Trochę tu skrócimy. I przykleimy. Gotowe. Mia, to dla ciebie. Dzięki nim będziesz wyższa i będziesz mogła założyć sukienkę na imprezę. Dziękuję, Vanessa. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. Wow, Mia, super wyglądasz. Wiem, nareszcie mogę nosić wszystko, co mi się podoba.
O, wieszak! Jest bardzo wygodny. Przy samych drzwiach. Chyba znów się ze mnie nabijają. No co ty, miej w nosie tych krasnoludków. Hi, hi, hi. Tak was to śmieszy? Tak! Macie tu prawdziwy wieszak, a my wychodzimy. Te wielkoludy są takie śmieszne. Żegnajcie. <laughs> Tak, nie potrafią się śmiać z siebie. O, idzie nasz reżyser. Ma rekwizyty do naszej nowej sztuki. Dziewczyny, wybierajcie. Miotła? Mia, to chyba twoje. Jesteś najmniejsza. O, jabłko! A to ciekawe. Vanessa, dla ciebie są nożyce ogrodowe. Ciekawe, jakie te dziewczyny dostały role. Cicho, zaczyna się sztuka. Podobno Jaśmina będzie jabłonią. Spójrzcie na Miję. Dostała główną rolę. Mija potrzebuje więcej emocji. Ach, umieram z głodu. Jaka piękna jabłoń. Tragedia. Nie, królewno Śnieżko! Jest zatrute! Juhu! Wielki krasnolud ocalił królewnę Śnieżkę. Kto by pomyślał, że krótki wzrost może pomóc mi dostać główną rolę? Wspaniale! Brawo! Wow, to ci wyprzedaż. Ciekawe. Zobaczmy, co tu mamy. Krzysiu, nie rozpraszaj się. Przymierz tę marynarkę. Nadal jest bardzo droga. Dzięki. Dzięki. Nie, ta marynarka do mnie nie pasuje. Jest wielka. Jesteście nie w tym dziale. Dziecięce ciuchy dla pani syna są w dziale obok. Co? Jakiego syna? To mój mąż. Co za tupet. Vanessa chyba nie miała co się złościć, bo sprzedawca miał trochę racji. A Krzysiu, bardzo do ciebie pasuje. Dla ciebie już wystarczy. Czas znaleźć dla mnie sukienkę. Przepraszam. Dzień dobry, oto nasza karta. Dzięki. A, jest taka malutka. Co powiedziałeś? Mówiłem, że mamy klopsiki. Ale tu niewygodnie. Nareszcie. Kelner? Tak, to nasza karta. Jak ona się mieści przy tym stoliku? Hej, słuchasz mnie w ogóle? Poproszę kawałek ciasta. Okej, już niosę. Auć, uważaj! Hej, gdzie moje sztućce?
Hej Mia, kupiłam sobie tą marynarkę na wyprzedaży. Zobacz, pasuje do mnie? Obróć się. Świetnie wyglądasz. Mogę ją przymierzyć? Dlaczego nie? Proszę. I jak? No wiesz, nie wygląda najlepiej. Oczywiście jest za duża. Zawsze tak jest. Tak ciężko jest niskim dziewczynom znaleźć pasujące na nie ciuchy. Okej, muszę już iść. Do zobaczenia. Na razie. Szkoda, że jestem taka mała. Co tu jest napisane? Nic nie rozumiem. Gdzie są ustawienia aparatu? Dlaczego wszystko jest takie małe? Hej, co robisz? Próbuję znaleźć jakiś fajny filtr. Wow, ten ekran jest taki wielki, zupełnie jak w kinie. Wow, wszystko jest ogromne. A, zobacz, twoje nogi wydają się większe niż w rzeczywistości. Moje nogi są tu takie małe. <laughs> Masz rację. Problemy przestają istnieć, kiedy zaczynasz się z nich śmiać. Wygląda na to, że dziewczyny zrobiły sobie Ladies Night. Którą maseczkę wolisz? Tą. Fe, nie tego chciałam. Spróbuję tej drugiej. Dlaczego lustro jest tak nisko? Jak śmiesznie wyglądasz, ale ja nie mam z tym problemów. Tak, nie ma problemu. Nie ma co się chwalić. Hej, kto zawiesił to lustro tak wysoko? <laughs> Żaden problem, mówisz? A to co? Ale coś jest nie tak z tym lustrem. Nie sądzisz? Racja. Podobał wam się nasz filmik? Więc dajcie nam lajka, subskrybujcie i nie zapomnijcie kliknąć dzwonka. Do zobaczenia!